Co to jest system mailingowy czy też autoresponder? To narzędzie jest nazywane zamiennie albo autoresponder, albo system mailingowy, czyli jeżeli wiesz już, czym jest lista mailingowa, to autoresponder czy też system mailingowy służy właśnie do budowania Twojej listy mailingowej oraz do komunikacji z Twoimi subskrybentami, czyli do wysyłania mailingów czy też wiadomości e-mail do Twoich subskrybentów na Twoich listach. Autoresponder daje Ci możliwość wysyłki masowego mailingu, czyli wysyłki jednej wiadomości e-mail do wielu subskrybentów. Na przykład jeżeli będziesz posiadała kilkadziesiąt tysięcy czy kilkaset tysięcy subskrybentów na swojej liście mailingowej, możesz stworzyć jedną wiadomość e-mail i wysłać ją jednym kliknięciem do wszystkich swoich subskrybentów. Nie musisz osobno do każdej z tych osób wysyłać wiadomości e-mail, tylko wysyłasz jednorazowo jedną wiadomość e-mail do wszystkich osób. Możesz również dzięki systemowi mailingowemu stworzyć na przykład kurs mailowy, czy też jakieś szkolenie wysyłane za pośrednictwem wiadomości e-mail. Systemów mailingowych jest mnóstwo. Mamy na przykład płatny system mailingowy GVO. Mamy na przykład polski Benefiter. Mamy na przykład bezpłatny Freebot albo płatną wersję Implebot. Mamy na przykład system mailingowy GetResponse. Świetny system mailingowy, aczkolwiek jeżeli popatrzysz na cenniki, na pakiety w tych systemach, no to już tak fajnie to wszystko nie wygląda. Na przykład bezpłatne systemy mailingowe charakteryzują się tym, że nie mają bardzo ważnej funkcji. Przeważnie nie ma tam opcji wysyłki jednorazowego mailingu, czyli przykładowo możesz sobie stworzyć kurs mailowy, gdzie wiadomości e-mail będą wysyłane na przykład codziennie albo co kilka dni do Twoich subskrybentów, ale jeżeli będziesz potrzebowała wysłać jakąś ważną wiadomość do swoich subskrybentów konkretnego dnia, to takiej opcji niestety tam nie ma. Czyli korzystanie z bezpłatnych systemów mailingowych tak naprawdę nie ma za bardzo sensu. Jeżeli potrzebujesz kontaktować się ze swoimi subskrybentami na bieżąco, no to niestety, ale większość bezpłatnych systemów odpada. Niektóre bezpłatne systemy mailingowe oferują taką opcję, mają taką opcję w pakiecie, ale musisz się liczyć też z tym, że ten bezpłatny system mailingowy po pewnym czasie stanie się płatnym systemem. Także lepiej czasem jest od razu zainwestować pieniądze w płatny autoresponder, który masz już sprawdzony, wiesz, że on dobrze działa, niż wchodzić w Coś, co dopiero zostało uruchomione, jeszcze nie jest do końca sprawdzone, nie jest za bardzo bezpieczne, jeżeli chodzi na przykład o hakerów, którzy mogą się włamać, mogą narobić ci bałaganu albo usunąć całą twoją listę mailingową. Także czasem lepiej jest po prostu od samego początku zacząć korzystać z płatnego systemu mailingowego, który już działa jakiś czas, który jest już sprawdzony i nie ma z nim żadnych problemów. Tutaj odnośnie tych pakietów, przykładowo w GetResponse, system jest świetnie zrobiony, strona, wszystkie elementy i tak dalej, wszystko jest fajnie zrobione w środku, aczkolwiek zobacz na pakiety. Jeżeli będziesz posiadała na swoich listach mailingowych do 1000 subskrybentów, no to płacisz 50 zł za miesiąc. Chyba że od razu zapłacisz za cały rok z góry, to wtedy wychodzi Ci 41 zł za miesiąc. 1000 subskrybentów to jest nic. Jeżeli nastawiasz się na budowę solidnego, poważnego biznesu, to trzeba się liczyć z tym, że na listach mailingowych będziesz posiadała dziesiątki czy też setki tysięcy subskrybentów, a nie 1000. I zobacz, kolejne pakiety 80 zł, 150 zł miesięcznie, 220 zł miesięcznie i tak dalej. Także dla osoby początkującej, która dopiero zaczyna swoją przygodę z zarabianiem w internecie, z budowaniem swojego biznesu w internecie, te koszty nie są zbytnio ciekawe. I tutaj bardzo ciekawym rozwiązaniem jest właśnie firma All in One Profits, która w zasadzie pod kilkoma względami wyprzedza konkurencję i to bardzo, bardzo mocno. Zobacz, tutaj są takie kluczowe informacje, 4 informacje. Nielimitowana liczba kampanii, czyli list mailingowych. Nielimitowana liczba autoresponderów. Nielimitowana liczba wiadomości follow-up. Nielimitowana liczba subskrybentów. Zobacz, ta opcja, nielimitowana liczba subskrybentów, a tutaj co mamy? 1000 subskrybentów. W pierwszym pakiecie, najtańszym, 1000 subskrybentów, 50 zł za miesiąc. Tutaj nielimitowana liczba subskrybentów, najtańszy pakiet, najtańszy abonament All in One Profits kosztuje, wiesz ile? Kosztuje $10 plus opłata procesora płatniczego 1,5 dolara, czyli 11,5 dolara płacisz miesięcznie. I nie tylko tyle, że otrzymujesz autoresponder bez jakichkolwiek limitów, ale otrzymujesz również mnóstwo innych narzędzi. Otrzymujesz hosting, otrzymujesz narzędzie do budowania stron przechwytujących, stron lądowania, otrzymujesz narzędzie tracker do skracania linków, do sprawdzania, skąd pochodzi ruch do Twojego linku, z jakich lokalizacji. Możesz sprawdzić, jaki jest współczynnik kliknięć w Twój link. Narzędzie do budowania swojego innego biznesu, do pozyskiwania partnerów do innych biznesów. Reklamy tekstowe i banerowe otrzymujesz w ramach tego abonamentu. Rotator otrzymujesz, który możesz wykorzystać na wiele różnych sposobów oraz inne produkty. To kosztuje, tak jak wspomniałem, to podstawowe uczestnictwo Podstawowe konto All in One Profits 10 dolarów miesięcznie plus 1,5 dolara opłata procesora płatniczego. Kolejne konto to jest 20 dolarów i dolar 74 centy opłata procesora płatniczego. Tutaj otrzymujesz więcej produktów, więcej narzędzi w ramach tego abonamentu. W każdym razie, zobacz, autoresponder może nie wygląda tak pięknie jak GetResponse czy inne systemy mailingowe w środku. Można by było powiedzieć nawet, że dość prymitywnie to wszystko wygląda, linki i tak dalej. Może nie jest to świetnie zrobione, aczkolwiek autoresponder bardzo dobrze działa. Ja osobiście z niego korzystam. Wielu ludzi również korzysta z tego autorespondera już od dobrych kilku lat i za takie pieniądze, gdzie nie masz żadnych limitów, naprawdę warto z tego narzędzia korzystać. Poza tym firma All in One Profits daje Ci możliwość również zarabiania pieniędzy. Firma All in One Profits ma świetny plan zarobkowy, który gwarantuje Ci od 75 do 100% prowizji od sprzedaży od osób zarekomendowanych, od których należą Ci się te prowizje. Na przykład wystarczy Ci zaprosić 3 osoby do All in One Profits i już masz za darmo te wszystkie narzędzia. Autoresponder, hosting, inne narzędzia marketingowe masz już bezpłatnie co miesiąc, plus zarabiasz pieniądze. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat All in One Profits, na temat współpracy, na temat tego, co nasza grupa AIOP Team Polska Tobie daje w zamian za to, że do nas dołączysz, do naszej grupy, to kliknij pod tym nagraniem wideo w link, zapisz się na listę mailingową i już za chwilkę na swoją skrzynkę mailową otrzymasz wiadomość z szczegółowymi informacjami na temat All in One Profits, na temat zarabiania w All in One Profits oraz tego, co od nas otrzymasz. Także zrób to teraz, pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia po drugiej stronie.